W ostatnim czasie na terenie powiatu oświęcimskiego policjanci zarządu w Rzeszowie Centralnego Biura Śledczego Policji wspólnie z funkcjonariuszami Śląskiej Krajowej Administracji Skarbowej przeprowadzili działania wymierzone w przestępczość akcyzową. Mundurowi ustalili, że na jednej z posesji znajduje się magazyn z wyrobami tytoniowymi bez polskich znaków akcyzy. W ramach działań funkcjonariusze zatrzymali trzech mieszkańców województwa małopolskiego w wieku od 31 do 39 lat, a następnie przeszukali pomieszczenia gospodarcze, garaż i samochody. Zabezpieczyli łącznie ponad 4,8 mln sztuk papierosów oraz tytoń. Wartość nielegalnych wyrobów akcyzowych to blisko 3,7 mln złotych. Wszystko na to wskazuje, że część papierosów pochodziła z przemytu, a ponadto była oznaczona banderolami państw zza wschodniej granicy Polski. Z ustaleń śledczych wynika, że papierosy przechowywane w tym magazynie wprowadzano następnie na rynek Małopolski i Śląska. Mundurowi oszacowali, że gdyby te wyroby trafiły do nielegalnego obrotu na terenie Polski, to Skarb Państwa mógłby stracić ponad 5,8 miliona złotych. Zatrzymanych doprowadzono do prokuratury rejonowej w Oświęcimiu, gdzie usłyszeli zarzuty popełnienia przestępstw karnoskarbowych, za które grozi grzywna oraz kara pozbawienia wolności do lat 3. Sprawa ma charakter rozwojowy i śledczy obecnie wyjaśniają wszystkie jej okoliczności oraz ustalają inne osoby mogące mieć z nią związek.